Jołsy, połsy, Marwisiaki, siemanko widzowie, co tam u was słychać dzisiaj? Postaramy się zakończyć naszą serię. Oczywiście musiałem dokupić trochę rzeczy, ale chodziło mi o to, żeby wam pokazać, że to się da zrobić za darmo i nawet na tym zarobić. Ja podokupowałem jeszcze dwa, więc teoretycznie dwa już mam wsady do końcowego trade'a i jeszcze mam prawie dwa, no nie wiem, zaraz zobaczymy, co ja tam mam. W każdym razie mamy jeszcze dużo, chyba 11 trade'ów takich zwykłych i zobaczymy, co z nich się urodzi. Jak z nich coś się urodzi fajnego, to może się wystarczy na finalną, a jak nie, to coś postaramy się dokupić i zrobimy już dzisiaj koniec. I zobaczymy, czy dostaniemy Akacza, czy może MK. MK byłaby cudowna, Akacz to jest RIP. Niestety. Może pokryje delikatnie. Może pokryje. Okej, Akacz może pokryje to, co wydałem, ale na pewno nic nie zarobimy. A chodziło nam o to, żeby zarobić AMK, da nam zarobek. Dobra, idziemy do CS-a, chłopaki i dziewczyny. A nawet CS-a 2. Zaczynaliśmy w CS-ie, już jesteśmy w CS-ie 2. To widzicie, tak to właśnie wygląda. Co tu dużo gadać, jedziemy z trade'ami. Ej, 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 dobra, dobra, dobra. Pierwszy trade, let's go. Hop. Trade, let's go. Trzeci, let's go. Hej. Co jest z tymi glokami? I let's go. Kolejny trade'ik, let's go. Emeczka pierwsza. Kolejny trade'ik, hop, hop. Yeah. Znowu Glock. Znowu Gloczek. I let's go. Oj, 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 oj. MK. Dobra, no to chodźcie do podsumowania tego etapu i zaraz zobaczymy, na co nas stać, a na co nas nie stać. Dobra, trade'ów było raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Czyli tak jak wam pokazywałem, kalkulator 12 razy 5, 10 około to jest 61, 20. A zarobiliśmy na tym, dobra, 91, 13 minus 61, 20, 61, 20. 3 dychy, jesteśmy na plusie. Słuchajcie, no kurczę. Kozak. Kozak, kozak, kozak. Dobra, słuchajcie, moi kochani, mamy właśnie załadowanego trade-upka na Duality. Mamy takie dwa dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie git, no bo ten sprawdzony już jest i jak coś to będzie AWP Minimal Wear. Więc moi drodzy, może tym razem 3, 2, 1. Niestety nie tym razem, moi drodzy. Niestety nie tym razem, kurczaki. 18 i 7. Dobra, jeszcze raz. AWP Duality za 3, za 2, za 1.
Dobra, to teraz sprawdźmy, co my tu mamy. Brakuje chyba nam jednego itemka. Muszę zobaczyć, jaki to będzie float, żeby było dobrze. No i chyba zaraz zrobimy to, co trzeba zrobić. Itemków mam 9 jak na razie. Mam 9 jak na razie. Dobra, słuchajcie, dokupiłem jednego świrusa i jesteśmy już gotowi na trade'a na Temukau. <laughs> Mam nadzieję, że to będzie ten Temukau, żeby nie tylko headshot, proszę. Ani jedna AWP nie weszło. Ile tam zrobiliśmy? 5 prób? 6 prób? Moi drodzy, ile to było prób? 5 albo 6. Proszę. Proszę, proszę, proszę. MK. Za 3, za 2, za 1. Yeah! Jest MK! Jest! Chociaż to, nie? Uff. Już się bałem, nie? Minimal wear. 14,8, idealnie obliczone. Uff. Nice. No co, moi drodzy, bardzo wam dziękuję za bycie w tej serii. Mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam do następnej, bo już mam jedną w planie. Mam jedną w planie. Mam nadzieję, że też tam się powiedzie. W 5 odcinków to by było kozak, tak jak teraz. Więc co? Bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego. Narka.